Dzień dobry, mam na imię Małgorzata, mieszkam w Sopocie, a teraz razem z Eduardo płyniemy Amazonką. I dzisiaj popłyniemy małymi łódkami w okolice Manaus, między wyspy, zobaczyć, jak mieszkają mieszkańcy dużego miasta, którzy przypływają łódkami do Manaus po zakupy i do pracy, i do szkoły. A ja się zakochałam w muzyce Grupo Gaponga, która ma swoje instrumenty wykonane z bardzo dziwnych rzeczy, prosto z lasu deszczowego, jakieś nasiona, liście suszone, kawałki korzeni, nawet na liściach grają, a ta melodia jest o rzece, właśnie o Amazonce i to podkreślają te, coś w rodzaju bębenków, które pływają w wodzie. Ekspres płynie wyraźnie w tym samym kierunku co i my, ale tam jest dużo ludzi, ale oni są jacyś poubierani. To chyba płyną na imprezę, naprawdę. Co nie jest może niczym dziwnym, bo jutro jest Sylwester, więc już się zaczynają bawić. No a ci państwo to wracają z zakupów albo z pracy. No, załatwiali jakieś swoje sprawy.
All the village around the Amazon have the same process. This is money back, cash back to the companies and cash for the people who
Kobieta 70 plus, jak czujesz się na Amazonce?
Bardzo dobrze.
Tak naprawdę dobrze?
<laughs> Bardzo dobrze.
A jak dobrze?
Chyba tu zostanę. Chyba się tu urodziłam.
Jak dobrze?
On nie została tak jak on, biedak. Wioska na palach. Ona się tam w głąb ciągnie. A to jest podobno kościół. Tak powiedział przewodnik, chociaż on mówi tylko po portugalsku, a ja w ogóle nie po portugalsku, no ale tak nam wyszło, że to jest kościół. I tory, które pomagają wciągać z łódek produkty. A tu musi być jakaś knajpa albo, nie wiem, dyskoteka, bo towarzystwo z Ekspres przyjechało tutaj.
No na pewno się tu będą bawić. A to jest dziwne. Czy mam rozumieć, że to ksiądz tak podróżuje? No nie wiem, to jest tylko moje przypuszczenie. A ten pan, to on obwiózł turystów takich jak my <laughs> łódką swoją, ale on niesamowicie się zatrzymuje. On nie potrzebuje żadnej cumy, żeby stanąć. A, super. No tak, ale to jest dom pływający. Widać, że on ma bale. No to jest tratwa. No bo właściwie jak inaczej mógłby pływać? Olbrzymie bale. Ten następny tak samo. Czyli te domy się unoszą, albo w ogóle można je przestawić, nie przestawić, przepchnąć, przepłynąć nimi w inne miejsce. No dlatego o Manaus się mówi pływające miasto. Uuu, poszedł. Aha, on tutaj ma dom, to jest jego dom pewnie. No super, tu biznes, a tu dom. No bardzo fajnie. Dom w budowie. I co tu jest? No drewno, drewno, drewno. O, krzesełko, można usiąść, lew. No i gigantyczne bale pod spodem, czyli tratwa. No, konstrukcja prosta. Więc ta wioska tutaj jest, tak jak zrozumiałam, połączona kablem z Manaus. I jest internet i telewizja. No, ten trochę rozpaczliwie wygląda. No, ale to najśmieszniejsze, znaczy śmieszniejsze, że te domy wszystkie są bez okien. Uuu, ten jest dobry. Ten ma werandę oddzielną, czyli ciekawe, czy on na przykład jak do sąsiadów się wybiera, to może ze swoją werandą popłynąć. Na pewno tak, bo ona była oddzielna, oddzielona od domu.
Porządna wioska powinna mieć swoją restaurację, ta pod dumną nazwą kabaret. Pełno gości, no to chyba z powodu tego Sylwestra już jutrzejszego. I to są lokalsi. Ja jestem ciekawa, czy tę knajpę to przestawiają. Czy jak ktoś sobie może zamówić restaurację w drugiej wiosce, to ona przepływa. Czy tu jest tak, jak sobie wyobrażałeś?
Zupełnie nie. Myślałem, że drzewa są wyższe i sądziłem, że dochodzą do samej wody.
Brzegi są różne, ale wiele jest niedostępnych, tak jak tutaj. No i dlatego są pływające domy. I dlatego, że woda w Amazonce podnosi się i opada. Nie wyobrażam sobie, jak może być różnica 10 metrów. Kobieta 70 plus i Eduardo. Dziś w nocy popłyniemy do Parintins. Do widzenia.